Czy materiały w CAD-CAM-ie, w cyfrowej stomatologii są bardziej wytrzymałe niż w analogowej? Mogę powiedzieć tak, są trwalsze, wytrzymalsze, ponieważ technologia, którą wykorzystujemy w laboratorium CEREClab, jakby opiera się na frezarkach MCXL firmy Dentsply Sirona, które używa, no, żeby wyfrezować pracę, używamy monobloków, homogennych materiałów, które na całej swojej strukturze są równie wytrzymałe, czyli tutaj wytrzymałość materiału jest na pewno w 20-30% wyższa niż w analogowej technologii press. A co najważniejsze, tą homogenność i wytrzymałość mamy powtarzalność w tym wszystkim, więc materiały są przewidywalne, mamy możliwość zaplanowania pracy z uwzględnieniem wytrzymałości i gwarancji tej wytrzymałości. Więc tak, na pewno cyfrowa stomatologia daje nam lepsze materiały, szersze spektrum materiałów, których no nie mamy w analogowych laboratoriach tak powszechnych jak w cyfrowej stomatologii.